Żnin F M ostatnio mówiliśmy wam o tym, że możecie nagrać swój cover piosenki, najnowszej piosenki Michała Wiśniewskiego. No i was tak zachęcaliśmy, to z Lidką też postanowiliśmy nagrać swoją wersję. Mamy nadzieję, że wam się spodoba. Zajrzyjcie na nasz profil na Facebooku, tam filmik. Do zobaczenia. No to co, śpiewamy.
Śpiewamy.
Ta piosenka jest jak pocałunek na dzień dobry dla ciebie, kochanie, żebyś rano mnie poczęstowała swym uśmiechem słodkim na śniadanie.
Tej piosenki energia słoneczna naładuje baterię miłości, bez siebie wytrzymać, na chwilę zagości.
byśmy mogli gdy rozłąka
Dlatego dzień za dniem śpiewam ci miłość. Dlatego dzień za dniem śpiewam ci miłość. Dlatego dzień za dniem śpiewam ci miłość. Dlatego dzień za dniem śpiewam ci miłość.
I to by było na tyle.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.